Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu Mini Clubmana w wersji Cooper z 2019 roku. Zapraszam. Wersja Cooper, czyli pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności 1,5 litra, 136 koni mechanicznych, automatyczną skrzynię biegów oraz napęd na przednią oś. Samochód jest w kolorze szarym, a kod lakieru to B71 Moonwalk Grey. Samochód wyposażony jest w reflektory w technologii LED, czarne aluminiowe felgi w rozmiarze 17 cali, czarne lusterka oraz czarny dach, funkcję dostępu komfortowego pozwalającą nam na otworzenie lub zamknięcie samochodu poprzez wciśnięcie przycisku na klamce. Fotele sportowe, połączenie materiału oraz skóry. Przebieg samochodu to 103 567 km. Wielofunkcyjna skórzana kierownica z tempomatem. Klimatyzacja w samochodzie jest automatyczna, dwustrefowa. Ponadto fotele z przodu są podgrzewane. Widok zza kierownicy. Przejdźmy sobie jeszcze do tyłu. Z tyłu mamy wyprowadzony nawiew powietrza, niżej dwa porty do ładowania i oczywiście dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Jako że mam tutaj funkcję dostępu komfortowego poprzez machnięcie stopą pod zderzakiem, możemy sobie bagażnik otworzyć. A tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w Mini Clubmanie. Dodatkowo samochód posiada jeszcze czujniki parkowania z tyłu. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.